Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Moi drodzy, w dzisiejszym wracam do Was z recenzją urządzenia Romoss R S tysiąc. Jest to taki bardzo, bardzo rozszerzony powerbank, można powiedzieć, taka mała elektrownia, która w razie sytuacji podbramkowych, na przykład blackoutu, pozwoli Wam w miarę spokojnie funkcjonować i zasilić Wasze najbardziej newralgiczne i istotne urządzenia elektryczne. O tym w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Nasza mała elektrownia jest w stanie naprawdę bardzo dużo zdziałać. E, jakiś czas temu pokazywałem inne urządzenia. W ubiegłym roku kręciłem film o e, różnych możliwościach zasilania domu energią elektryczną w razie sytuacji e, podbramkowych i krytycznych różnych. E, dzisiaj wracam z urządzeniem jeszcze bardziej zaawansowanym, pod tym względem, że jest w stanie obsłużyć jeszcze bardziej wymagające urządzenia. Tutaj bez problemu uruchomicie e, czajnik elektryczny, e, obsłużycie lodówkę, obsłużycie zamrażarkę i nawet trochę długo zostanie to wszystko podtrzymywane przy życiu. A mianowicie urządzenie, które dzisiaj przedstawiam, ma możliwość skumulowania jednej kilowatogodziny energii. Czyli możecie używać tego urządzenia przez godzinę, czerpiąc tysiąc watów. Czyli na przykład macie żarówkę stuwatową, to przez dziesięć godzin żarówka stuwatowa będzie Wam świecić. Jeśli macie mniej zżerające energię elektryczną urządzenie, no to jeszcze dłużej, wystarczy łatwo to podzielić i sobie przeliczyć. Ale poza tym, moi drodzy, tysiąc watów to jest naprawdę bardzo dużo. Dodatkowy element jest taki, że możecie nawet mocno przycisnąć to urządzenie i powinno, powinno, ja używałem około tysiąc dwieście do tysiąca trzystu watów urządzenie, ale ma taki pik, taki skok do dwóch kilowatów i jest w stanie obsłużyć to przez krótki okres. Oczywiście producent nie sugeruje, aby używać tego przy takim dużym obciążeniu przez dłuższy czas, ale chwilowo, jeśli nagle nastanie taka potrzeba, to to urządzenie jest w stanie nam to obsłużyć. Akurat ten czajnik, który tutaj przyniosłem do testów, żeby Wam pokazać, że to rzeczywiście działa, że to nie jest ściema i to funkcjonuje, ma około tysiąca do tysiąca dwustu watów, więc zobaczycie, jak to działa, co się dzieje z tym urządzeniem, gdy podłączymy coś, co czerpie tak dużo energii. Ale przejdźmy do funkcjonalności, które tutaj się znajdują, bo naprawdę jest ich sporo. Moi drodzy, pozwolicie, że wstanę, żeby Wam pokazywać. Urządzenie pozwala na podłączenie standardowych wtyczek. Są dwa wejścia. Oczywiście ten akumulator, czy ta nasza mała elektrownia, posiada wbudowany, wbudowaną przetwornicę prądu, więc spokojnie możecie podłączyć wszystkie swoje urządzenia w, w ramach tysiąca watów do, do tego, do, do tego sprzętu. Dodatkowo macie tutaj selekcję portów. Jeden port U S B C sześćdziesiąt watowy i trzy porty typu U S B A osiemnastowatowe. Więc już całkiem dużo, jeśli macie dużo różnych urządzeń elektronicznych, e, które chcecie podładować, tutaj jak najbardziej możecie to zrobić. Ponadto urządzenie posiada e, wtyk zapalniczkowy. Producent oczywiście też załączył e, kabelek, więc możecie w prosty sposób e, wykorzystać to do zasilania urządzeń dwunastowoltowych. Ale również możecie wykorzystać ten kabel do ładowania. Jeśli jesteście w aucie, tutaj jest specjalny taki wtyk, gdzie możecie podłączyć oczywiście zasilacz, który jest też w zestawie, ale również jak jesteście w aucie, podłączacie to tutaj, podłączacie do zapalniczki, odpalacie auto i Wam się to naładuje. To jest jedna rzecz. Kolejna to to, że można wykorzystywać panele fotowoltaiczne do ładowania tego urządzenia, czyli można off-gridowo ładować to i wykorzystywać, ładować i wykorzystywać bez konieczności podłączania do sieci elektrycznej. Oczywiście jeśli macie dostęp, naładowanie tego z sieci elektrycznej załączonym zasilaczem jest o wiele szybsze e, niż korzystając z paneli fotowoltaicznych, bo one też ma tutaj swoje ograniczenia, ale gdyby nie było prądu przez dłuższy czas, jak najbardziej można naładować naszą stację darmowym prądem z słońca. E, moi drodzy, oprócz tego, co tutaj widzieliście, selekcji portów, jakie są dostępne, bardzo ciekawe elementy znajdują się o tutaj z boku. Zobaczcie, jest lampka. Czyli taka, można powiedzieć, że latarka. E, a dokładnie są dwie. Jedna jest tutaj, która świeci, a tutaj jest kolejna, która jest służąca za światło do czytania. Możecie ustawić sobie dziewięćdziesiąt stopni ruchu jest tej rączki, ustawiacie jak potrzebujecie i macie jeszcze dodatkowe światło w pomieszczeniu, w którym to urządzenie by się znajdowało. Ponadto, moi drodzy, tutaj jest bardzo ciekawy interfejs, nie jest jakoś specjalnie skomplikowany, ale już Wam odwracam i pokazuję, który przedstawia podstawowe informacje dotyczące wykorzystywania energii, ile czasu nam jeszcze zostało, aby móc z niego korzystać. Więc podłączmy czajnik. Podłączę czajnik. Trzeba włączyć odpowiednią sekcję. Każda sekcja jest odpowiednio włączana. Tutaj włączamy tą i mamy podczepiony czajnik. Jeszcze mi się jakieś kabelki poplątały. Odpalamy czajnik i maszyna startuje. Jak widzicie, pokazuje, że jeszcze będzie działać przez około czterdzieści minut. czterdzieści kilka minut. I aktualnie Obciążenie jest tysiąc sto dwadzieścia watów. No, tak patrząc na to, co tutaj ma ten <clears throat> czajnik, to on jest właśnie w przedziale między tysiąc a tysiąc dwieście, więc jak najbardziej pasuje. Ponadto mamy wskaźnik, e, procentowego naładowania baterii w tym urządzeniu, więc możemy w miarę świadomie kontrolować zużywanie energii elektrycznej z tego urządzenia. E, ponadto jest też ekoobsługa, znaczy eko, która balansuje dostarczaniem prądu w taki sposób, żeby jednak zasilić, ale też dbać i konserwować to, co znajduje się tu w urządzeniu. Jeszcze jedna funkcja jest, która no, można powiedzieć, że jest czymś takim dodatkowym. Tutaj u góry, tutaj u góry znajduje się specjalna przestrzeń, która pozwala na bezprzewodowe ładowanie różnych urządzeń. Więc jeśli wasze urządzenia mają możliwość ładowania bezprzewodowego, wystarczy, że je położycie tutaj i dziesięciowatowa ładowarka jest też dostępna tutaj na górze. I teraz takie kilka dodatkowych informacji, w jakich sytuacjach to może się przydać. Jak już wspominałem, możecie podłączyć do tego lodówkę. Będzie działać bez problemu. Testowałem to. Możecie podłączyć czajnik tysiąc dwieście watów, działać, działa, widzicie na własne oczy, że woda się gotuje. Możecie podłączyć zamrażarkę, gdy nagle nie będzie prądu i trzeba będzie podtrzymywać, zgaszę to, bo się robi głośno, żeby podtrzymywać zamrożenie waszych przygotowanych różnych dań, mięsa, warzyw, owoców, cokolwiek macie zamrożone na trudne czasy lub po prostu do spożywania no, w krótkim okresie, niekoniecznie na, na daleką przyszłość. Możecie podłączyć, to jest też bardzo istotne, różnego rodzaju urządzenia medyczne, takie jak na przykład koncentratory tlenu. Wiele osób starszych może korzystać z czegoś takiego i gdy nie będzie prądu, nagle urządzenia przestają działać. Nawet jak mają jakieś malutkie akumulatorki, które wspierają to, to też jest krótkofalowo. Trzeba pomyśleć o tym, jeśli macie starsze osoby w domu, które wykorzystują tego typu urządzenia lub bazują na urządzeniach podtrzymujących lub wspierających życie, oczywiście korzystających z energii elektrycznej, żeby mieć coś podobnego. To jest bardzo istotne. Wtedy to może uratować nawet życie. Nie tylko, że podtrzymamy sobie temperaturę w lodówce czy w zamrażarce, nie zepsuje nam się jedzenie, ale tego typu urządzenia naprawdę mogą uratować życie, jeśli korzystamy z różnego rodzaju urządzeń wspierających funkcjonowanie na co dzień. Moi drodzy, Ja Wam serdecznie coś takiego polecam. Naprawdę jest w miarę dobrej cenie, tak szczerze mówiąc. Ten, który Wam ostatnio pokazywałem, który kupiłem sobie chyba z pięć sześć lat temu, yy, był zdecydowanie droższy od tego. Ten nie dość, że ma o wiele większą moc, bo tamten miał czterysta watów, ten ma tysiąc yy, do wspierania, czyli jeden kilowat. On kosztuje w przedziale od około sześćset do osiemset euro. Można go kupić na platformie, <laughs> pewnie ją znacie, bo była dość popularna przez pewien czas, w Polsce pewnie dalej jest, na AliExpressie, ale z tego co zauważyłem, bo akurat on też dotarł do mnie, jest wysyłka z Europy, więc nie będziecie płacić ani za przesyłkę, ani za dodatkowe jakieś cła i podatki. To akurat kwota, która będzie tam wyświetlona, po prostu jest kwotą, którą zapłacicie. Jeśli potrzebujecie tego typu urządzenia, to serdecznie Wam polecam, naprawdę sprawdziło się. Testowałem to urządzenie na różnych sprzętach, tak jak już wspominałem wcześniej. Jest w stanie zasilić nawet dość mocno obciążające urządzenia takie jak czajnik do gotowania wody, lodówkę, zamrażarkę i obsługiwać je przez jakiś tam czas, który miejmy nadzieję będzie wystarczający do przywrócenia energii. No i cóż, moi drodzy, jeśli jesteście zainteresowani, znalazłem, link jest na dole, kliknijcie, zobaczcie, obejrzyjcie, poczytajcie. Są różne edycje tego urządzenia. Jest wersja R S trzysta, R S pięćset, R S tysiąc i tysiąc pięćset. One oczywiście sugerują, jaką moc możemy tutaj mieć, czyli trzysta watów, pięćset watów, tysiąc watów i tysiąc pięćset watów. Oczywiście każdy jest w różnych e, przedziałach cenowych. Przejrzyjcie, pomyślcie, bo naprawdę takie urządzenie w domu na wszelki wypadek uważam, że warto jest mieć. To wszystko na dzisiaj. Serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia następnym razem.